Szanowni Państwo, przechodzimy do kolejnego punktu porządku obrad. Uchwała w sprawie określenia programu opieki nad zwierzętami bezdomnymi oraz zapobiegania bezdomności zwierząt na terenie gminy Raszyn w 2015 roku. Witam kierownik referatu ochrony środowiska, panią Monikę Marszałek, do referator Jana projekt uchwały. Rozumiem, że projekt uchwały był opiniowany przez komisję. Panie Andrzeju, poproszę o opinię komisji.
Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. W dniu 24 marca komisja pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały.
Proszę ciszę.
Po wyjaśnieniach pani kierownik referatu i jedną praktycznie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Pani Monika, daję Pani głos. Proszę bardzo.
Witam wszystkich serdecznie. Zapewnienie opieki bezdomnym zwierzętom oraz ich wyłapywanie należy do zadań własnych gminy. Przedstawiony projekt programu ma na celu realizację przepisów ustawy z dnia 21 sierpnia 1997 roku o ochronie zwierząt. Na podstawie artykułu 11a Rada Gminy ma obowiązek określić program opieki nad zwierzętami bezdomnymi do końca marca, tak? Do 31 marca. Program ten obejmuje zapewnienie bezdomnym zwierzętom miejsca w schronisku dla zwierząt, opiekę nad wolno żyjącymi kotami, w tym ich dokarmianie, odławianie bezdomnych zwierząt, obligatoryjną sterylizację lub kastrację zwierząt w schroniskach dla zwierząt, poszukiwanie właścicieli dla bezdomnych zwierząt, usypianie ślepych miotów, wskazanie gospodarstwa rolnego w celu zapewnienia miejsca dla zwierząt gospodarskich, zapewnienie całodobowej opieki weterynarii w przypadkach zdarzeń drogowych z udziałem zwierząt. Podjęcie uchwały wywołuje skutki finansowe dla gminy. W programie wskazano wysokość środków finansowych przeznaczonych na jego realizację oraz sposób ich wydatkowania, które zostały ujęte w budżecie gminy na rok 2015 rok. W celu wypełnienia obowiązku określonego w artykule 11a ust. 7 ustawy, projekt niniejszego programu został przekazany do zaopiniowania następującym instytucjom. Właściwemu powiatowemu lekarzowi weterynarii, czyli powiatowemu lekarzowi weterynarii w Pruszkowie, organizacjom społecznym, których statutowym celem jest działanie na rzecz ochrony zwierząt działających na obszarze gminy, w tym przypadku jest to Fundacja Międzynarodowy Ruch na Rzecz Zwierząt Viva, oraz dzierżawcom lub zarządcom obwodów łowieckich działających na obszarze gminy, czyli Polskiemu Związkowi Łowieckiemu nr 414 oraz WKL nr 436 Sokół. Powiatowy lekarz weterynarii w Pruszkowie wniósł uwagi do przesłanego projektu programu, które zostało uwzględnione i wprowadzone do programu będącego załącznikiem do przedmiotowej uchwały. Pozostałe instytucje nie wydały opinii w terminie 21 dni od dnia otrzymania projektu, a tym samym uznaje się za akceptację przesłanego projektu w myśl artykułu 11a ust. 8 ustawy o ochronie zwierząt. W związku z powyższym zasadne jest podjęcie niniejszej uchwały. Dziękuję.
Dziękuję za wyjaśnienia. Proszę bardzo, otwieram dyskusję. Pytania. Pan Sławek ma pytanie. Ja nie mam pytania do pana Sławka, proszę. Nie? No. Nie.
Moje pytanie jest takie, dlaczego wybraliśmy ten gabinet, jak to się nazywa, tak? Aż tak daleko, to nasi jakoś weterynarze, lekarze w mieście się tym zajął?
Zostało ogłoszone zapytanie ofertowe, na które wpłynęła tylko jedna oferta właśnie tego gabinetu.
Druga sprawa, tu są podane kwoty. Czy są jakieś, te kwoty wynikają właśnie z czego? Z ilości, przewidywanej ilości tych zwierząt, tak?
Tak, zapytanie ofertowe przewidywało wyłapanie 35 momencik. Przepraszam, 25 psów oraz kastrację 35 kotów, które będzie właśnie wykonywał ten gabinet. Te kwoty wskazane w paragrafie 10.
Jeszcze raz Pani mówi 25 psów, tak?
Wyłapanie, tak.
25 psów, tak?
I 35 kastracja i sterylizacja kotów.
I 25 kotów, tak?
35. Umowa z tym gabinetem została zawarta na łączną kwotę 67 750 zł. I w paragrafie 10 kwota ta została rozbita na odławianie zwierząt, jest to 53 750. Kastrację, sterylizację kotów jest to kwota 14 tysięcy. I dokarmianie zwierząt, no to jest 3,5 tysiąca, to jest na zakup karmy. I tak samo dotyczy to zapewnienia miejsca dla zwierząt gospodarskich, jest to kwota 8 tysięcy. I tak samo jak odnośnie wyłapania podmiotu wykonującego usługę wyłapywania i kastracji zwierząt, tak samo i w tym przypadku zostało zapytanie ofertowe ogłoszone i zgłosiło się też jeden podmiot oferujący taką kwotę.
Jak następuje realizacja, rozliczanie takiej umowy? Rozumiem, że liczymy, tak? Jeżeli tych psów będzie nie 25, tylko 20, to zapłacimy za 20, czy jednak za 20?
Tak, za faktyczną wyłapaną ilość zwierząt i kastrowany.
Czyli on jak złapie zwierzę, to nam melduje, czy jak to wygląda?
Znaczy przeważnie się odbywa tak to, że my zgłaszamy, że jest do wyłapania, tak? Bo mieszkańcy nam zgłaszają i my po prostu wtedy zgłaszamy do tego podmiotu.
No w sobotę i w niedzielę to my łapiemy sami.
Nie, wystarczy, że Państwo też zgłoszą na policję. Policja też ma informację odnośnie, kto się zajmuje taką usługą.
A te zwierzęta są podane, rozumiem, to jest taka, mamy umowę z KRS-em, tak?
Proszę o ciszę, ale emocje z tymi zwierzątkami.
I ile tych zwierząt tam przewidujemy, że będzie przechowywane?
10.
Jeszcze mam tylko uwagę tutaj może do pani mecenas. Czy właściwy jest zapis tej uchwale tutaj? Uchwała wchodzi w życie z dniem 1 kwietnia, a przyjmujemy ją dzisiaj, a jeszcze ona podlega tego ogłoszeniu w wojewódzkim, w dzienniku urzędowym. Czy to jest właściwy zapis?
Nie ma błędu, tak?
Znaczy, nie wiem, czy nie uchwała powinna obowiązywać od dnia, tak, a nie wchodzić w życie, bo wejdzie w życie dopiero po ogłoszeniu chyba w roku, nie wiem. To jest to samo, tak? No nie wiem, czy od dziś do pierwszego tak.
Zdążymy.
A, zwykle było 2 tygodnie to było okrągło, ale okej.
Szósty. Tak.
Dobrze, dziękuję.
Dziękuję. Proszę Pani Radna Teresa Nowak, później Pani Danuta Wojciech. Pani Danusiu, moment, bo Pani teraz interesuje. Wyłączam mikrofon.
Dzień dobry, ja mam pytanie do pani kierownik. Kto zajmuje się usunięciem zwłok, jeżeli do zdarzenia dojdzie na ulicy?
Odnośnie zwłok zwierząt zajmuje się firma wyłoniona w drodze zapytania ofertowego, jest to firma Sircon.
Na ten temat w uchwale nic nie ma.
Bo tutaj nie ma mowy o zwłokach zwierzętach, tylko o zwierzętach poszkodowanych, czyli żyjących, a rannych.
Rozumiem, dziękuję.
Dziękuję. Uchwała szczegółowa. Pani Danusia Wojciech, proszę bardzo.
W paragrafie 7 jest takie zdanie: gabinet poprzez wyłapanie i transport kotów z terenu gminy Raszyn do miejsca, gdzie będzie przeprowadzony zabieg sterylizacji, kastracji oraz ponowne odwiezienie w miejsce jego wyłapania. Jak mamy to rozumieć? Wyłapane koty
Łapią, sterylizują i
Tak,
wy z powrotem odwożą?
odwożą.
mamy zgłoszenie, że jest kotek, biega.
To znaczy
My go wyłapujemy, znaczy ten podmiot go wyłapuje, przeprowadza zabieg kastracji, sterylizacji, przetrzymuje przez okres 3 dni i wtedy odwozi go w to miejsce, które zostało wyłapane. Tak.
Proszę o ciszę na sali. Pani Myńku, mam pytanie, paragraf 10, punkt 3, dokarmianie zwierząt. Na czym to polega? Jest punkt jakiś taki do dokarmienia, czy po prostu ktoś jeździ sobie, widzi garstkę bezdomnych zwierzątek i tam sypie ziarno czy cokolwiek?
No, odbywa się na tej zasadzie, jeżeli mamy zgłoszenie, że biegają kotki, tak, i nie ma tam osoby, która by mogła ich, nie wiem, dać pić czy tam nakarmić, wtedy my zakupujemy karmę, nasi pracownicy interwencyjne zawożą w to miejsce.
Jak często to się zdarza w roku?
Do tej pory ani razu.
No właśnie. 3,5 tysiąca to mamy. Nie rozumiem.
No tak. I ja jeszcze może, bo tam było to pytanie
Pani Danusiu,
Pani Danuty, to chodzi o to, że rzeczywiście te schroniska tych kotów nie chcą chyba przyjmować do siebie i właściwie nie wiadomo, co by było z nimi zrobić. Trzeba po prostu go wrócić tutaj, gdzie był, tyle, żeby się nie rozmnażał, tak? Cały ten zabieg na tym polega, tak? No bo nie wiadomo, komuś go innemu nie podrzucimy, tak? No nie można zawieźć w inne miejsce. Schronisko nie chce, to musi wrócić tu, gdzie był, ale przynajmniej nie będzie się rozmnażał.
Proszę o ciszę. Proszę pan radny Robakiewicz.
Ja mam pytanie do pani kierownik odnośnie paragrafu 10. Czy kwota 53 tysięcy odnosi się do zwierząt odłowionych czy zgłoszonych do odłowienia?
Odłowionych. Znaczy zaplanowanych do odłowienia.
I przywieziono z powrotem.
Nie, psy są oddawane do schroniska, bo to dotyczy psów.
Rozumiem, że nie dotyczy to ilości tylko i wyłącznie zgłoszonych, tylko odłowionych fizycznie.
Odłowionych fizycznie.
To musi trzeba rozmnażać, zwierzę musi się przekazać.
Dziękuję bardzo. Kolejne pytania są?
A ile tych psów było w ubiegłym roku? Tak, odłowionych? No bo teraz w ogóle nie ma psów bezdomnych.
Pani monitor sprawdzi.
Chcesz? Ja mogę powiedzieć, no tak, mam tutaj właśnie dane odnośnie tak, 2012 rok. Była to liczba 34 psów. 2013 rok 24 psy. 2014 rok jest 13 psów było. I na ten rok jest planowanych 25.
Panie Januszu, proszę rączkę i proszę pan radny Hoffman.
Bardzo mnie interesuje ta sprawa wykastrowany kot, bo to jest te koty są pozostawione tak po prostu na samych sobie.
Tak? A ma pan jakieś?
I czy jest jakiś zorganizowany psycholog później dla tych kotów? Bo to może być trudne dla takiego kota, że on niego nie potrafi się odnaleźć w społeczeństwie.
Tak?
Poważna sprawa, dla mnie poważna.
Dziękuję za cenną uwagę, panie Januszu. Jak zwykle ma pan cenną uwagę. Dzięki. Inne mamy? No to właśnie paragraf taki psychologii jeszcze w tle. Pytania kolejne są, na razie są śmiechy z sali, widzę, humor dopisuje. Chyba zamykamy dyskusję, przechodzimy do głosowania projektu uchwały. Czytam tytuł uchwały. Uchwała w sprawie określenia programu opieki nad zwierzętami bezdomnymi oraz zapobiegania bezdomności zwierząt na terenie gminy Raszyn w 2015 roku. Kto jest za przyjęciem projektu uchwały? Proszę o podniesienie ręki. Pani Ewo, tak śmiało można i Pani Elu.
Wyszło nam, że 14 jest za. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? 4. No to by się zgadzało, tak? Dziękuję bardzo. Pani Moniko, dziękuję Pani za obecność. Dlaczego? Nie, nie było oficjalnie. Nie liczyliśmy tego, tak. Dziękuję bardzo Pani Monice za obecność i referowanie projektu uchwały.